You be the view, and I'll just be me.
Hejoo! Tu Regina. Przychodzę dzisiaj do Was z nowym odcinkiem mojej serii Ale Drama. Ale Drama to będzie seria, gdzie będę omawiać yy, dramy, czyli seriale azjatyckie. Najczęściej oglądanymi i teraz popularnymi serialna, serialami azjatyckimi, czyli dramami yy, są seriale azj- yy, koreańskie, ale ja też lubię oglądać właśnie japońskie, chińskie i tajwańskie, bo to też są po prostu dramy. I w tej serii będziemy takie dramy po prostu omawiać. Będę mówić, co mi się podoba, co mi się nie podoba. Będę tu omawiać serię, które mi się kompletnie nie spodobały. Będę tu omawiać serie, które mi się bardzo spodobały, są jednymi z moich ulubionych. Po prostu Wam będę mówić, co obejrzałam, co mi się podoba, co nie. Wypominać jakieś głupotki. Postaram się, żeby seria była bezspoilerowa, więc po prostu możecie sobie te odcinki oglądać i zobaczyć, co warto by było obejrzeć, co takiego leci i tak dalej. Będę bardzo wdzięczna, jeśli już na starcie dacie lajka, żeby więcej filmów się pojawiało, bo ostatni odcinek, ale drama to był bardzo dawno temu. A sądzę, że spodobają Wam się takie odcinki, zwłaszcza jeśli lubicie oglądać dramę, bo za dużo takich odcinków na YouTubie polskim nie ma, więc ja przychodzę do Was, ja bardzo lubię oglądać takie seriale i dzisiaj właśnie przychodzę do Was z serialem japońskim Perfect Girl Evolution. Jest to drama japońska na podstawie anime i, anime i mangi właśnie japońskiej. Jest to drama właśnie na podstawie mangi i anime. Jest drama opowiada o czwórce bohaterów, czwórce chłopaków, którzy są mega popularni, są mega przystojni i w ogóle. I oni mieszkają w pałacu. Tak, w pałacu. Takim giga, mega w pałacu, który wygląda, jakby był zrobiony za jakieś miliony, ale pamiętajmy, że to jest na podstawie mangi. No i w tym pałacu mieszka właśnie czwórka naszych głównych bohaterów i pewnego dnia przychodzi do nich gospodyni tego pałacu, i która jest pewnie bogata, skoro ma taki pałac, i przychodzi ona do nich i mówi im o tym, że nie będą musieli płacić czynszu, jeść w ogóle ten czynsz niby jest wspomniany przynajmniej w anime, to nie wiem, że było wspomniane, że czynsz jak za taki pałac jest bardzo niski, to jest jeden z niższych czynszów, jaki można dostać w ogóle w mieszkaniu, a oni jeszcze do tego mieszkają w pałacu, więc oni taki wow, ale nagle właśnie przychodzi do nich ta gospodyni i oznajmia, że nie będą musieli w ogóle płacić czynszu, ale jest pewien warunek. Chłopacy się tak zastanawiają, o co chodzi, jaki warunek, już mówią jakiś haczyk, ktoś tu podejrzany będzie, po czym gospodyni oznamia, że nie będą właśnie musieli tego, y, płacić tego czynszu, ale warunkiem jest, że z jej siostrzenicy, siostrzenicy czy bratanicy, w sumie to nie ma żadnej różnicy, czy nad siostrzenicą, czy bratanicą, po prostu jeśli zrobią właśnie z niej perfekcyjną damę, taką damę, że z niej zrobią, to nie będą musieli płacić czynszu. Chłopacy sobie myślą, to przecież to nie może być trudne zadanie, no Boże, co tam jej nauczą ją ubrać w kieckę, jakie sztuczce mają używać i, i że ma się uśmiechać. No i git, łatwe zadania. No i propozycję przyjmują. Po, po tym ona wyjeżdża i mówią, że dobra, okej, super, nie będziecie musieli płacić tego czynszu, po czym wyjeżdża. W ogóle y, jeden z naszych najgłówniejszych bohaterów, kyohei, się z tego powodu strasznie ucieszył, gdyż on trudne problemy z pracą przez swój wybuchowy charakter. Po prostu bardzo często jest zwalniany z pracy, też przez to, że jest zbyt przystojny i przez to wszystkie laski do niego chodzą i tak dalej, i przez to, że ma wybuchowy charakter i przez to zawsze je źle traktuje, to wyrzucają go z pracy. Więc on się cieszy i mówi, że to będzie łatwe zadanie. Po czym jest wielkie zaskoczenie, gdyż nagle pojawia się nasza główna bohaterka, jak to w dramach czy w anime dla dziewczyn. Pojawia się nasza główna bohaterka, tylko że to nie jest jakaś tam byle jaka główna bohaterka, nieśmiała dziewczynka, która się wszystkiego boi, tylko to jest dziewczyna ubrana w czarny płaszcz, w czarnych włosach. Wygląda, jakby miała zaraz iść na cmentarz albo na jakiś, yy, jakiś bal cosplayerów, albo na jakiś bal przybierańców, gdzie będzie przybrana za śmierć i, i ma fiksa na punkcie czaszek. I oni sobie myślą, to jest ta siostrzenica? I tak zaczyna się nasz konflikt. Muszą uporać się właśnie z tą dziewczyną, zrobić z tej dziewczyny dramę, tylko problem jest taki właśnie, że ta dziewczyna kocha horrory i jest trochę dziwna. Taka dziwna, że ludzie się jej boją i chodzi w czarnym płaszczu i, i podnieca się na widok czaszek. Do tego poznajemy historię tej dziewczyny, gdyż zachowuje się tak, nie inaczej i w ogóle zakrywa swoją, swoją twarz z tego powodu, że kiedyś jakiś chłopak, w którym ona się podkochiwała, się powiedział do niej, że jest brzydka i dlatego nie przyjmuje jej uczuć. I od tej pory zaczyna się cała impreza w pałacu. Do tego w dramie, choć tego nie było w anime czy w mandze, w dramie mamy w ogóle syna tej gospodyni, który zostaje. Choć w sumie to nie jest jakiś taki element za bardzo przeszkadzający, czy dodający nie wiadomo ile do fabuły. Po prostu jest to jest kolejna dodatkowa postać. Kyohei, Kyohei z samego początku nie lubi naszej nowej, przybyłej bohaterki, z którą na pewno będziemy spędzać dużo czasu, więc mówi jej, że jest dziwna, a i oni w ogóle wszyscy chłopacy się jej boją, bo się dziwnie zachowują, po czym przychodzi i robi kolację. Jakby coś to nie są spoilery, to po prostu jest w pierwszym odcinku. Robi im kolację i się okazuje się, że w sumie to ona taka dziwna nie jest. Lubi gotować, niby takie dziewczyńskie rzeczy. Lubi robić jak gotowanie, sprzątanie. Jest taką gospodynią, powiedzmy.
No, i oni się z tego powodu cieszą, się dowiadują, że w sumie to ona nie jest miła, nie jest taka zła, tylko po prostu jest dziwna. Ale kyohei jak to kyohei, musiał jej nawrzucać, nazwę ją brzydką, gdzie dziewczyna uwolniła swoje potajemne, mroczne umiejętności i go, i przez co go walnęła i teraz jest taki konflikt, że oni się po prostu nie cierpią. I jakby coś tak, ona naprawdę wywołała magiczne, mroczne moce swoje, dzięki czemu zdobyła nadludzką siłę. Tak. I tu już podchodzimy do kolejnego aspektu dramy. Drama jest komedią, głównie jest komedią, komedią romantyczną już mówię, ale ten romans jest trochę inny niż wszystkie i przez to on jest wyjątkowy, dlatego też bardzo lubię tę dramę, lubię to tę komedię, tą komedię absurdalną, to jest absurdalna komedia, że dziewczyna z dupy dostaje jakieś super umiejętności i nadludzką siłę. Ja w ogóle walą pioruny, jak ona to robi. Bohaterka jest bardzo miła, jest inna niż takie częste bohaterki dziewczęce w dramach. Jest młodsza, więc jest jasne, że to jest też taka drama dla młodszych odbiorców, takich nastoletnich, no trzynaście lat, ale też starsi odbiorcy też coś tam znajdą, coś nowego. Jest to na pewno dobra propozycja dla ludzi, którzy lubią romansy, gdyż tu romans jest nietutejszy. Mamy dwójkę bohaterów, którzy się nie cierpią, robią wszystko, żeby jednemu drugiemu uprzykrzyć życie i się w ogóle ten, ale z drugiej strony oni tworzą taką fajną parę, na którą się patrzy. Mamy tu też coś takiego jak akceptację, się, akcep-, akceptację siebie w dramie. Jest to poruszane, czy piękno, brzydota i tak dalej. Dziewczyna uważa się za brzydką, w sumie nie jest brzydka. Chłopak, który jest nie wiadomo jak piękny, tak właściwie to on nie chce być piękny i przystojny, bo przez to ma same problemy, bo wszędzie chodzą za, niego dziew-, za, nie, za nim dziewczyny i przez to ma problemy w życiu. Przez, mamy też konflikt głównego bohatera ze swoją matką, ze swoją rodzic, ze swoją rodziną. Mamy coś takiego, że mamy czterech bohaterów, ale nie bójcie się, to nie jest harem. Każdy z naszej czwórki bohaterów jakby znajduje swoją miłość, swoją dziewczynę, co jest fajne, a nie, że po prostu ta czwórka leci na główną bohaterkę, bo dla mnie to, to było straszne. Lubię też główną bohaterkę, bo to są takie moje klimaty. Dziewczyna normalnie śpi na łóżku, tylko że zamiast materaca na łóżku ma y, trumnę i śpi w trumnie. I to jest takie, takie zabawne, nie mogłam się z tego śmiać, to są moje klimaty. Jeśli lubicie takie y, mroczne klimaty, taką mroczniejszą komedię, choć tam nie, nie wiem, nie, nie ma czegoś aż tak strasznego, po prostu dziewczyna się podnieca na widok czaszek, śpi w trumnie i, i chodzi w czarnym płaszczu. To nie jest chyba jakieś straszne, czy jakieś mega mroczna komedia, ale uwielbiam tę dramę właśnie za ten taki troszeczkę klimacik mroczny. Yy, bardzo mi się podobają też bohaterowie, bo mamy właśnie Koheja, który jest wybuchowym, wybuchowym chłopakiem, który w ogóle ma tak trochę gdzieś bohaterkę, on po prostu robi wszystko, żeby dostać darmowy czynsz, bo zależy mu na kasie. I to jest w ogóle bardzo lubię głównego bohatera właśnie z tego, że on, że on robi wszystko właśnie, żeby mieć ten darmowy czynsz i to jest też element komedii. Mamy chłopaka, który jest nieśmiały i Jest dość bardziej wąskiej budowy, takiej bardziej wąs- węższej budowy, przez to zawsze chłopacy przybierają go za dziewczynę. <laughs> Mamy też chłopaka, który jest takim typowo japończy- japońskim, z takiego dobrego japońskiego domu, który jest taki spokojny, taki wiesz. I mamy też chłopaka, który jest, yy, jest podrywaczem takim, wiecie, najprzystojniejszy i mu to akurat, że jest taki przystojny, ani trochę nie przeszkadza. I mamy właśnie naszą czwórką, czwórkę bohaterów i naszą główną bohaterkę. W tle mamy też postacie poboczne, które są bardziej takim komediowym elementem niż jakimiś postaciami, na którymi mamy się mocniej skupiać. Teraz tak w skrócie bardziej, żeby to było bardziej sensowne moją wypowiedź, wypowiem plusy i minusy. Na plus na pewno jest komedia. Uwielbiam komedię w tej dramie, uwielbiam te absurdy, które są w tej dramie. Na plus na pewno są też bohaterowie. Uwielbiam główną bohaterkę, że jest inna niż takie przeciętne bohaterki yy, z dram czy anime właśnie. Jest bardzo fajną postacią i uwiel- na plus jeszcze na, dla mnie przynajmniej jest te elementy takie tego, że ona lubi te horrory i podnieca się na temat czaszek i tego, czego jeszcze nie powiedziałam, ma w swoim pokoju manekiny takie do biologii, nie wiem czy wiecie, takie, że widać tam, wiecie, flaki i inne takie rzeczy na manekinie takie do biologii, co macie, że zobaczyć ze wnętrzności człowieka. I na plus na pewno jest też to, że intro jest według mnie fajne. W sensie intro to jest śmieszna piosenka, którą jak oglądałam, bo oglądałam dramę na DramaQueen, takiej stronie, gdzie możecie sobie obejrzeć dramę, bardzo polecam. Był napis, bo tam był tekst właśnie tłumaczony tego openingu, tego zaczęcia tej czołówki. Człowiek, który to pisał, to chyba był pijany <laughs> albo naćpany. I to, to tak fajnie opisuje właśnie ten opening, bo on jest taki śmieszny. I to właśnie tak pasuje do tej dramy. Drama jest po prostu komedią i <laughs> opening do niej świetnie pasuje. To po prostu sobie postacie tańczą, możecie sobie włączyć na YouTubie i obejrzeć. Ale według niektórych to może być minus właśnie ten opening. Nie będę się chyba bardziej rozwodzić na minusach, na, na, nie będę się już bardziej rozwodzić na plusach, choć pewnie myślicie, że to drama będzie jakaś koszmarna, skoro jest tak mało plusów. A to właśnie nie, po prostu to są jej najmocniejsze strony. Bohaterowe, bohaterowie, relacje między bohaterami i komedia, czyli to, co ja lubię najbardziej i oczywiście też romans. To, co ja lubię najbardziej te historie, to te absurdy, absurd w komedii jest świetny. Teraz parę minusów. Drama nie obejmuje ani całego anime, ani całej, ani całej mangi. Drama i anime to jest niby drama na podstawie anime czy tam mangi, Ale jest tak różna od anime czy mangi, że bardziej bym nazwała to inspiracją się mangą czy anime niż adaptacją. Po prostu jest, to są według mnie osobne twory. Minusem na pewno właśnie jest to, że jest kompletnie różna. I kolejny, ale to też może być plus, bo po prostu to jest jakby inna, inny, inna historia niż po prostu w anime czy w mandze, ale jest po prostu inspiracja. Ale kolejnym minusem według mnie jest właśnie to, że drama według mnie jest za krótka. Ona jest krótka, ona ma, nie wiem, dwanaście odcinków, tak jak te japońskie dramy mają też w przeciwieństwie do koreańskich, że są krótkie często, albo są kilkusezonowe, albo są tak krótkie, że mają dwanaście odcinków. Według mnie to jest największy minus tej serii i tego, że te, według mnie ta seria się tak kończy, jakby ktoś wywalił pięć odcinków, zanim się skończyła. Przynajmniej według mnie tak jest. Nie mówię, że tak na serio jest, tylko po prostu tak uważam. Według mnie powinno mieć więcej odcinków, z dwadzieścia. Wtedy można było bardziej zarysować relacje między bohaterami, to jak się zmieniają, tak przeżywają swoje jakieś takie rozterki, więcej komedii, no przecież to jest komedia, to nie musi się odcinek za odcinkiem dziać jakaś akcja, jakaś gruba, że nie wiadomo co, strzelają fajerwerki, są pościgi i w ogóle wybuchy, więc nie rozumiem, dlaczego odcinków jest tak mało, ale oczywiście jak jest mało odcinków, to mniej się zapłaci, nie? A ci, którzy oglądali anime czy czytali mangę, to i tak zajrzą, no to po co robić dwadzieścia odcinków, jak można zrobić jedenaście czy dwanaście? Kolejnym minusem, który można poruszyć, to jest to, że drama należy do tych trochę starszych, więc dla niektórych to może być minus, choć dla mnie to nie jest osobiście minus, ale mówię, że niektórzy nie lubią oglądać starszych dram, nie rozumiem tego. Starsze dramy mają często lepszą fabułę niż te nowsze, choć te nowsze dramy są robione z o wiele większym budżetem. Zwłaszcza w koreańskich jest to może widoczne, że dramy dwa tysiące to są tak czasami brzydko zrobione, że wyglądają, jakby ktoś kręcił telefonem i to jest starą Nokią, a te nowe to filmy z Hollywoodu to mogą się z nim porównywać. Dobrze, tu będę już kończyć wymienienie plusów i minusów dramy. Pos- na podsumowanie powiem, dla kogo jest drama. Według mnie drama jest dla osób, które lubią oglądać anime, oglądać kreskówki, oglądać seriale dla nastolatków, czytać mangę, czytać komiksy. Według mnie dla nich ta propozycja będzie dobra. Jest to według mnie też dobra drama, drama, zwłaszcza dla nastolatków, dla takich nastolatków trzynaście dwanaście plus, ale też starsze osoby znajdą coś dla ciebie, gdyż to jest takie trochę nowsze spojrzenie na romans. Osoby lubiące właśnie rodzinkę Addamsów, takie mocniejsze klimaty, też sądzę, że coś znajdą dla siebie, zwłaszcza kiedy, jeśli lubią romanse i chcieliby zobaczyć po prostu coś innego. Według była bardzo dobra propozycja dla nich. No i oczywiście dla wszystkich, którzy uwielbiają oglądać seriale azjatyckie, a zwłaszcza właśnie komedię, bo to jest świetna komedia. Według mnie ta drama dla nich będzie świetna. Dziękuję wszystkim za oglądanie, dziękuję za wysłuchanie tak długiego materiału, bo już widzę, że on będzie strasznie długi, ale Ja serdecznie wszystkim polecam tą dramę, bo to jest po prostu jeden z moich ulubionych dram, naprawdę jest w mojej czołówce. Możecie napisać w komentarzach może jakie dramy mam poruszyć w następnym odcinku, czy się Wam ta drama podobała, czy oglądaliście anime, czy może zajrzycie. Możecie mi pisać w komentarzach. Możecie dać lajka, jeśli materiał Wam się spodobał, napisać też w komentarzu, czy wytrwaliście do końca, subować kanał, jeśli chcecie więcej filmów, zwłaszcza filmów o dramach, więc polecam właśnie to wszystko zrobić. Z góry bardzo dziękuję i do zobaczenia.